Z ramienia Prawa i Sprawiedliwości na terenie powiatu, tuż, tuż za sejmikiem, pan Piotr Grążawski. Chciałbym, żeby Piotr teraz powiedział co nieco. Chciałbym, żeby przedstawił swoich kandydatów do Rady i również w tym wyjątkowo w tej chwili będzie możliwość zadawania pytań przez Państwa dziennikarzy.
Witam serdecznie Państwa. Zanim powiem to, co za chwilę powiem, chciałem w sposób szczególny przywitać jeszcze jednego człowieka, człowieka, którego podziwiam, którego e, twórczość czytam, którego, e, proszę Państwa, tak się cieszę, że dzisiaj nie zabrakło. Pan profesor Mirosław Krajewski. Autor wielu książek, autor wielu książek, uważam znakomity patriota nasz y, i człowiek, y, który prowadzi także y, kilka stron internetowych, w tym arcyciekawego bloga. Polecam go przy okazji znaleźć. Proszę Państwa, ja chcąc tu coś powiedzieć, wolę korzystać jednak z notatek, żeby mi tu nic nie unikło. A nie mogło być inaczej, jak tylko zacząć przemówienie swoje, niedługie, od razu zaznaczam, <laughs> od, od oczywiście stwierdzenia wiekopomnego, że zbliżają się wybory samorządowe. I oczywiście, proszę Państwa, wynik tych wyborów będzie miał wpływ na najbliższe nasze środowisko. To niby oczywiste, na nasze codzienne życie społeczne i gospodarcze. Wielu z nas już wcześniej przekonało się, że nie jest to jedynie pusty zwrot, bo dobrze czy źle zdefiniowane i zrealizowane cele poprzednich ekip rządzących miastem, to my, mieszkańcy, odczuwamy tak bezpośrednio na sobie. Stąd bardzo ważne jest, kto i z jakim potencjałem kreatywności, zaangażowania, stylu sprawowania funkcji przejmie ster Brodnicy. Czy będzie traktował ją jedynie z niezwykle przecież istotnego punktu widzenia budżetowych sum, no czy też potraktuje po prostu nasze miasto również jako miejsce unikalnych wartości kulturowych, architektonicznych, tradycyjnego zagospodarowania przestrzennego, przestrzeni śródmieścia, żeby nie powiedzieć rynku, a przede wszystkim dwudziestu ośmiu tysięcy dwustu ludzi, dla których trzeba stworzyć przyjazne środowisko dla życia. Bo tak często w pogoni za efektami ekonomicznymi, za tym, żeby się bilansowały rachunki, e, zupełnie zapominamy, czemu ma służyć ta cała rozbudowana wielka ekonomia.
Z niezliczonych dyskusji, proszę Państwa, jakie z przyjaciółmi, ze znajomymi toczyliśmy między sobą, rozmawialiśmy także z naszymi przecież sąsiadami, znajomymi, ale też z technikami, z planistami, z lektur przyjętych już planów wcześniej przez naszych poprzedników, przez obecną Radę Miejską, z lektur właśnie ich programów rozwoju miasta, planów rewitalizacji dzielnic, strategii miejskiej. Powstał spory zarys programu działania na najbliższe lata. E, czy go zrealizujemy, no to już zależy od stopnia poparcia społecznego, jaki osiągniemy. szesnastego właśnie listopada. Bo determinacji nam tu przecież nie brakuje. Nie może być zresztą inaczej, bo, bo Brodnica to miejsce, w którym mieszkamy i traktujemy je zupełnie wyjątkowo. Przynajmniej, przynajmniej ci wszyscy, z którymi e, udało mi się rozmawiać, te zażarte dyskusje, te e, dziesiątki sugestii, planów, nieraz kosmicznych, nieraz takich, które trzeba e, poprawiać, nieraz takie, które trzeba pewnie odłożyć na kiedy indziej, bo są po prostu za wczesne. Tak jak na przykład projekt tramwaju z gminy do, do, do Brodnicy. Można się dzisiaj jeszcze śmiać, ale, ale proszę Państwa, PESA robi doskonałe tramwaje. Być może któregoś dnia nadejdzie taki dzień, że burmistrz Brodnicy siądzie i z, z wójtem gminy i pomyśli, czy wśród tych różnych publicznych środków komunikacji na przykład taki tramwaj by się nie przydał. Dzisiaj to wiem, jak to brzmi, ale dlatego nie proponuję Państwu tramwaju. E, <laughs> I proszę Państwa, wśród zagadnień, jakie wysuwają się nam na pierwsze miejsce, no to jest oczywiście sprawa absolutnie koronna dla miasta i najważniejsza, czyli komunikacja drogowa Brodnicy. No, przepustowość miasta w godzinach szczytu zapchanego samochodami, wiemy jaka, jaka jest. Wszyscy to jakby odczuwamy na sobie, także ci, którzy przyjeżdżają do Brodnicy. No, ten cywilizacyjny dopust należy w dalszym ciągu łagodzić kolejnymi inwestycjami budowy dróg odciążających historyczny, ciasny układ ulic. I tu chcę powiedzieć, że akurat w tej kwestii zamierzamy kontynuować to, co robiły władze poprzedniej kadencji, to, co robi władza tej kadencji, czyli chcemy dokończyć ten system obwodnic Brodnicy, system ulic wyprowadzających ruch. Ale proszę Państwa, nie zapominamy też, że Że trzeba promować, może poprzez podniesienie atrakcyjności, korzystanie z publicznych środków transportu. Na razie e, naszych autobusów miejskich. Ale jest też dla nich pewna alternatywa, a mianowicie rowery. I my tu, proszę Państwa, e, <laughs> będziemy starali się, e, jeżeli będziemy mieli wpływ na, na wydarzenia i na, na to, co się będzie działo w najbliższym czasie w Brodnicy, będziemy starali się właśnie proponować, aby jedną z alternatyw dla ludzi, którzy mogą, pewnie i potrafią i chcą, po mieście, po tym mieście, w którym za chwilę będzie zamknięty most i będzie koniec świata dla niektórych, będziemy chcieli zaproponować, żeby właśnie jedną z takich alternatyw poruszania się po mieście był rower. Pewnie, że... <laughs> Dziękuję, Mirka. Jest z nami, proszę Państwa, inicjatorka właśnie tego, aby te ścieżki rowerowe po prostu w naszym mieście wreszcie zaistniały. I e, fajnie, że, że jest, ale my nie, myśmy już dawno jakby e, mieli to na względzie i teraz bardzo ważne jest, żeby właśnie przy tych nowych arteriach, które, które powstaną i w tych miejscach, gdzie to się da wykroić, proszę Państwa, bo w niektórych miejscach da się wykroić, e, właśnie takie ścieżki powstały. Przy czym argument o tym, że one jakby e, bo się ostatnio taki pojawił, że one tam prowadzą jakby, czy, czy zaczynają się z, nigdzie i prowadzą donikąd, w ogóle nas nie przekonuje, bo system musi powstać. On kiedyś musi się zacząć. A więc e, będziemy chcieli, żeby właśnie w tych sprawach, e, w sprawach komunikacji e, sięgnąć do takich trochę alternatywnych, e, one oczywiście są trochę ograniczone, ale tym niemniej są, alternatywnych sposobów poruszania się po mieście. Innym naszym priorytetem, proszę Państwa, jest kwestia e, zdrowia naszych mieszkańców, zwłaszcza profil, profilaktyki i wczesnego wykrywania raka. W ostatnich latach, proszę Państwa, to jest e, dla nas tutaj przykra sprawa. Obserwujemy gwałtowny wzrost zachorowań na złośliwe nowotwory właśnie w naszym regionie. E, nie bardzo sobie potrafię odpowiedzieć na pytanie, co to, czym, czym to jest spowodowane, ale jest. Te statystyki, rosnący, rosnąca ilość zachorowań właśnie na, na raka, zwłaszcza raka skóry, potwierdzają wszystkie statystyki, łącznie ze statystykami GUS-u, ze statystykami GUS-u, Głównego Urzędu Statystycznego. E, powiem tak, że w roku dwa tysiące, między rokiem dwa tysiące drugim a siódmym na raka zachorowało u nas w naszym powiecie prawie tysiąc dwieście osób. Ta Ta statystyka, jak już mówiłem, wykazuje tendencję zwiększającą. I teraz myślę, że obowiązkiem władz Brodnicy, nie oglądając się na e, inicjatywy innych, jest to, aby w mieście naszym powstała miejska e, przychodnia profilaktyki i wczesnego wykrywania raka, być może z punktem do właśnie le-, leczeń e, e, chemioterapią. Z tym mamy kłopot. A problem jest coraz większy. Problem jest coraz większy. My oczywiście, proszę Państwa, wiemy, że Brodnica, łącznie z powiatem, przystąpiła do akcji profilaktycznej, do akcji profilaktyki raka, ale mam wrażenie, że na razie to jest takie przyłączenie deklaratywne, bo kto z Państwa uczestniczył w takich szerszych badaniach, mających na celu właśnie wy-, wykrycie wczesne objawy raka i tak dalej. Czy ktoś słyszał o takiej akcji? Nie. Musimy wśród, wśród rozmaitych miejskich inwestycji także to zaplanować. Proszę Państwa, jak to będzie wyglądało? Czy to będzie inicjatywa związana z, ze wspólnym finansowaniem, wspólnym planowaniem, mam tu na myśli gminy, powiat, no to jest jakby inna sprawa. W każdym razie jesteśmy przekonani, że taka placówka w mieście powstać musi. Proszę Państwa, komunikacja z mieszkańcami. Tu ja już osobiście, ale także wiem, że moi koledzy chcemy doprowadzić do diametralnej zmiany. Uruchomimy specjalny internetowy kanał audio-wideo z możliwością przeprowadzania bezpośrednich transmisji nie tylko z posiedzeń Rady Miejskiej, lecz także wszystkich oficjalnych ważniejszych wydarzeń w mieście, a również spotkań upowszechniających kulturę, mm, jakichś koncertów, które nie będą na przykład zastrzeżone, bo takie też są, promocji literat-, literackich wystaw. A proszę Państwa, a burmistrz miasta będzie osiągalny nie tylko bezpośrednio, powiedzmy w jakieś tam wyznaczone dni i, i, i godziny, a sam na siebie nałoży obowiązek komunikacji informacyjnej na przykład przez Facebooka, Twittera, czy oczywiście portalach regionalnych. Przez, na, przez stronę internetową działającą łącznie z miejskim fanpage'em będziemy prosili Państwa o opinię w różnych sprawach. Być może także na zasadzie jakichś referendów, oczywiście nie z głosem rozstrzygającym, bo internet oprócz swoich wielkich zalet ma też swoje wady. Ale to, co w tej chwili jest kompletnie niewykorzystywane, my spróbujemy wykorzystać.
Proszę Państwa, zmienimy jakość i styl współpracy z otaczającą miasto gminą Brodnica. I to jest teraz tutaj ważne. W dotychczasowych, proszę Państwa, analizach, właśnie, w dotychczasowych, zaraz do tego dojdziemy.
Boisz się, że tak.
Proszę Państwa, w dotychczasowych analizach SWOT, czyli to, co dobre, to, co tam przeszkadza, to, co złe, fakt otoczenia miasta terenami gminy jest zawsze pokazywany po tej stronie złej, że nie da się rozwinąć, bo gmina nas tu pierścieniem otacza i, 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 to jest, i to jest fakt zły. No i proszę Państwa, tak jest w istocie, ale zakładając, iż oba ośrodki mogą skoordynować swoje plany rozwojowe, podaj-, podjąć kooperację inwestycyjną, udrożnić przepływ informacji, uznać istnienie celów ponadpartyjnych, a ja to, <laughs> a proszę Państwa, to co mówię, zostało doskonale obgadane z obecnym tu kandydatem na wójta Brodnicy, Jackiem Tyburskim. I niechby spróbował teraz Państwu tego nie obiecać, że tak właśnie będzie. Właśnie. Więc, e, proszę Państwa, e, mm, w tej dziedzinie i e, wraz, e, proszę Państwa, z, z wyznaczaniem sobie wspólnych celów i e, posługując się, e, no, nomen omen filozofią, tu też oko jest do Jacka, w końcu absolwent KUL-u filozofii. E, wraz z ekspansją Brodnicy, proszę Państwa, na styku obszarów miasta i gminy praktycznie zatarło się rozróżnienie na obszar miejski i wiejski. A nawet straciło ono sens. Zwłaszcza gdy, proszę Państwa, jedna strona ulicy jest w mieście, a druga na wsi. Znamy takie przykłady. Znamy takie przykłady z Karbowa, gdzie część tej samej ulicy albo jakiegoś logicznego ciągu transportowego znajduje się w mieście, a za chwilę pół kroku jesteśmy już na wsi i, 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 i tak to wygląda. I teraz, proszę Państwa, właśnie na zasadzie tego podziału, że część jest na wsi, czyli wójta, część jest w mieście, to jest burmistrza, często nie dochodzi do wspólnych inwestycji. Jak do tej pory. To oczywiście się zmieni. Jest to zresztą jak najbardziej zgodne z najnowszymi tendencjami zaznaczającymi się zresztą w Unii Europejskiej oraz współczesnym pojęciem miasta, czyli ośrodka mającego wpływ nie tylko na dobrostan i utrzymanie ich własnych mieszkańców, ale również okolicznej ludności wiejskiej. Chodzi o to, że właśnie miasto jest tym centrum, ale, ale to centrum się jakby dalej przerzuca niż za historyczne czy administracyjne granice.
Proszę Państwa, tak już powoli kończąc, celowo wprowadziłem te kilka punktów z różnych dziedzin naszych propozycji na przyszłość, aby tym lepiej uczyni, jakby unaocznić przekonanie o złożoności organizmu miejskiego. Wszystko to musi z sobą współgrać. Wszystko. Żadna dziedzina nie może dominować wykluczająco innej. Ekonomia nie może nam przesłonić faktu, że miasto to jednak dwadzieścia osiem tysięcy dwieście jego obywateli z sercami, z marzeniami, z pragnieniami, z tym, że chcą mieszkać w mieście nowoczesnym, wygodnym, dobrze zarządzanym, gdzie się w porę odbiera śmieci, gdzie listonosz znajdzie adres. To wszystko są drobiazgi, ale właśnie tym wszystkim to my tu właśnie żyjemy. Proszę Państwa, myślę, że nawet ten nasz blisko stumilionowy budżet miasta nie jest w stanie nam zapewnić wszystkiego. Dlatego czasem trzeba wybierać, bo gdy się podciągnie tą stumilionową kołdrę bardziej pod gardło, to wystają stopy i odwrotnie. Więc czasem trzeba będzie wybierać. Czasem się pojawią różne niedogodności, tak jak za chwilę ten zamknięty most. Ale to Brodniczan nie może zaskakiwać. A może da się e, zrobić jakieś alternatywne drogi objazdu. Może w każdym razie trzeba to dużo wcześniej na to ludzi przygo-, przygotowywać. Mamy takie plany, mamy takie sposoby. Mam nadzieję, że damy w tym wszystkim radę. I proszę Państwa, na koniec poproszę Was jeszcze o chwilę uwagi. Otóż kiedy wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku mój dziadek, stary Pomorzak, pochodzący ze starej pomorskiej brodnickiej rodziny, zjawił się w gabinecie ówczesnego burmistrza Brodnicy, pana Mieczysława Jerzykiewicza, znakomitego patrioty, zresztą człowieka, który tu dla Brodnicy odniósł niemałe zasługi. Kiedy mój dziadek zgłosił się do burmistrza Jerzykiewicza, bo właśnie kupił kawałek ziemi na tak zwanym Marksowym Polu, czyli na Gdyni, jak to się w Brodnicy mówi, na Marksowym Polu kupił kawałek ziemi, to burmistrz Jerzykiewicz miał powiedzieć do mojego dziadka: Panie Antoni, jesteś pan jednym z niewielu, którzy tam chce się budować. Jeżeli panu się nie uda, to ta nowa Gdynia nigdy nie powstanie. Mój dziadek miał na to nic odpowiedzieć, nic nie odpowiedzieć, wziąć tylko kwit i jako, proszę państwa, mistrz budowlany, człowiek, który certyfikat dostał w Gdańsku z rąk samego króla Prus, wkrótce postawił dom tam na Nowej Gdyni.
Ten dom stoi do dziś. W tym domu urodziły się wszystkie dzieci mojego dziadka, urodził się też mój ojciec. A za kilkadziesiąt lat także mój ojciec postawił dom w prostej linii kilkadziesiąt metrów od tego rodzinnego domu dziadka, też na Gdyni. Na Gdyni też ja się urodziłem. Ja się urodziłem i proszę Państwa, kiedy kilkanaście dni temu zdarzyło się coś takiego, że siedzieliśmy z kolegami i oni mówią, słuchaj, prawdopodobnie będzie tak, że w Brodnicy nie będzie alternatywy, bo jest zgłoszony tylko jeden kandydat i, i jest tak, że, że no zamiast wyborów będziemy mieli plebiscyt. Wystartuj. Zobacz, jak będzie, tak będzie, my, my cię jakoś tam wesprzemy. Są tu świadkowie, ile miałem dylematów, ile, z iloma sprawami się gryzłem. To nie była decyzja chłystka, to nie była decyzja nieprzemyślana. Ale kiedy y, stałem w nocy, bo to już było właściwie w nocy, o jedenastej i czekałem, aż Jacek Tyburski, o dwudziestej trzeciej czekałem, aż Jacek Tyburski zarejestruje naszych kandydatów w Bobrowie. E, I kiedy zobaczyłem, jak gdzieś tam e, z Tivoli błyszczą światła jego samochodu i pędzi jak dziki, żeby, żeby jeszcze zdążyć, to przyszedł mi do głowy mój dziadek i pytanie burmistrza Jerzykiewicza: Panie Antoni, czy pan mi czasem nie ucieknie z tej, z tej Nowej Gdyni? Mój dziadek nic nie powiedział, ale nie uciekł. Ja też nie mam zamiaru uciekać. I dziś, proszę Państwa, e, widzę po moich kolegach i po tym rosnącym zapale, że mamy szansę. Możemy te wybory wygrać. Dziękuję bardzo.
Pan zamierza, bo znany jest pan jako regionalista, jako historyk, raczej jako humanista. W jaki sposób zamierza pan przekonać ludzi, którzy no, są bardziej pragmatyczni, którzy chcieliby być może ekonomisty, wiedzy ekonomicznej, skarbnika, być może. Jak ten elektorat pan
Tak, bardzo, bardzo dobre pytanie. Zdaję sobie sprawę z tego, że, że wielu ludzi się właśnie nad tym zastanawia. Jak facet, który napisał ileś tam książek, ileś tam artykułów na temat historii, etnografii i czegoś tam jeszcze, łącznie z bajkami i czegoś tam jeszcze, właśnie się przyłożył do tej sprawy. Otóż, proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że w strukturze miasta jest też stanowisko wiceburmistrza. I, i jestem po rozmowach z kimś, kto ma nieprawdopodobne zupełnie doświadczenie w sprawach samorządowych, finansów, kto był w Sejmowej Komisji Finansów, kto w nocy potrafi recytować wszystkie reguły dotyczące obrotu, nie wiem, czegokolwiek jeszcze, co, co, co może dotyczyć miasta. Oczywiście jest za wcześnie, żebym ujawnił to nazwisko, bo No, ze zrozumiałych względów chyba. Ze zrozumiałych względów, ale proszę się nie obawiać. Ja sam finansami zajmował się nie będę. W każdym razie, oprócz tego, że e, wspomniałem oczywiście o tym, o tym stanowisku wiceburmistrza, jest jeszcze moim zdaniem bardzo dobra kadra w, w Urzędzie Miasta. Bardzo dobra, sprawdzona. Kwestia wyznaczania priorytetów to jest jakby zupełnie inna sprawa i zadań. Natomiast e, przecież nie można tym ludziom, którzy już kilka, kilkanaście, niektórzy kilkadziesiąt lat pracują w tym środowisku i dla tego miasta, odmówić fachowości. Absolutnie kłóciłbym się z kimś, gdyby ktoś im próbował odmawiać e, fachowości. Moim zdaniem ci, ci, ci ludzie to taka kadra nienaruszalna, która wrażliwa na pewne bodźce, pewne wskazówki i priorytety, jest w stanie z całym spokojem pracować nad finansami. A poza tym chcę powiedzieć tak. W Polsce samorząd, obojętnie nie wiem jak byłby szalony burmistrz, nie może po prostu ułożyć knota, że tak powiem. Mamy, jesteśmy krajem cywilizowanym, mamy, mamy cały system nadzoru finansowego, który czuwa nad prawidłowym e, układaniem budżetu, czuwa nad zasadami układania e, budżetu i czuwa także, aby ten budżet się po prostu nie rozjeżdżał. Reaguje w miarę szybko, o czym się przekonałem, będąc przez szesnaście lat radnym Rady Miejskiej i nabywając w ten sposób spore właśnie doświadczenie e, właśnie w tych sprawach finansowych. Od służb, e, powiedzmy, wojewody po Regionalną Izbę Obrachunkową. One moim zdaniem nie pozwolą na ułożenie jakiegoś mm, najdziwniejszego planu typu wywalamy wszystką kasę na stadion na przykład, aczkolwiek stadion w Brodnicy można by pomyśleć nad tym, zresztą hmm, mamy to <laughs> także w swoich bardziej szczegółowych planach. Próbę e, e, przy, przynajmniej zrobienie e, jakiegoś studium, jakby wyglądało, gdyby przenieść e, Centrum Sportowe Brodnicy może w inne miejsce. Trochę e, to miejsce, w którym stadion w tej chwili jest, e, nie wiem już na ile da się to jeszcze poprawiać. E, w każdym razie to o, o tym nie mówię w szczegółach, bo się po prostu na tym ewidentnie nie znam, ale e, uważam, że nie na wszystkim burmistrz musi się znać. Wystarczy, żeby wyznaczył pewne kierunki i był obudowany ludźmi, którym, do których ma zaufanie. To taka moja odpowiedź. Dziękuję.
Poruszył Pan temat, kwestię budowy ścieżek rowerowych. To jest takie dosyć chwytne, prawda? Wielu, wielu kandydatów różnych wspomina o budowie ścieżek rowerowych, a ja mam takie pytanko, czy fizycznie jest możliwe wykonanie takich ścieżek rowerowych na trasach Brodnicy, które już są, na chodnikach na przykład? Czy, czy, czy sprawdzał Pan, jak to jest do wykonania?
Chciałem powiedzieć tak, że to, to chyba jest już konieczność w ogóle z tymi ścieżkami rowerowymi. Bardzo się cieszę, że inne ugrupowania, inni, inni kandydaci i, i, i w ogóle radni tyle mówią o tych ścieżkach rowerowych, bo zresztą nie, nie, nie po to Milka <laughs> organizowała właśnie te, te wielkie masy krytyczne, które spotkały się z wielkim odzewem, żeby, żeby tak nie było po prostu. Bardzo dobry efekt wielkiej akcji spo-, społecznej. Odpowiadając wprost na pytanie. E, oczywiście ścieżek rowerowych nie da się wyznaczyć w, w, w środkowej części miasta, tam gdzie mamy zabytkowy układ e, ciasnych uliczek i tak dalej. No, no byłoby dziwaczne, gdyby e, półtorametrowy chodnik jeszcze dzielić powiedzmy na pół. To już przepadło. E, e, mam nadzieję, że tylko wrażliwości przechodniów zostawimy to i tolerancji innych, że tam rowerzyści będą mogli przemykać. Natomiast e, są takie ulice, e, gdzie można się ewentualnie przyjrzeć, czy zasadne jest utrzymywanie aż tak szerokiego chodnika tylko po to, żeby e, ludzie mogli tam parkować samochody. Bo parę takich ulic e, znamy. E, akurat, akurat jakby taką przebudowę zrobiono na ulicy Podgórnej, gdzie właśnie część tego chodnika, gdzie ludzie mogli sobie parkować samochody, przeznaczono na, na, na taką ścieżkę. I tu można by oczywiście zrobić taki przegląd. Z tym, że ja myślę, że do tego by trzeba także zaprosić organizacje społeczne, fundacje i, i tego typu organizacje, które się by, by tym zajmowały. Pewnie to jest możliwe, jasne. Uważam, że to tak by można było zrobić po prostu.